E, witam Was, kochane lewki. To jest czy, czytanie, to są karty Wasze na następny tydzień i mamy, co my tutaj mamy? My mamy tutaj wisielca i dwa puchary. My mamy cztery puchary, papieża i króla mieczy. Więc wisielec i dwa puchary. Ktoś tu, słuchajcie, ktoś tu, um, wisielec może wskazywać na konieczność poświęcenia się. Także może wy, lewki, poświęcacie się lub y, robicie krok w tył, jeżeli chodzi o wasze relacje z kimś, aby po prostu osiągnąć harmonię i równowagę w waszym związku. E, także wy możecie rezygnować z pewnych oczekiwań lub potrzeb samych siebie na rzecz tego dobra wspólnego, na rzecz może waszego związku. E, może patrzycie również na ten wasz związek już teraz z innej perspektywy. E, chcecie może zrozumieć swojego partnera albo waszą relację jako całość. Wy zdajecie sobie sprawę, że związek... Um, um, dwa puchary symbolizują harmonię emocjonalną, także, y, która może zostać osiągnięta poprzez właśnie zrozumienie i empatię. E, wisielec i dwa puchary może oznaczać cierpliwość, waszą cierpliwość w relacjach. Um, ale również wisielec może oznaczać poświęcenie się dla dobra, dobra relacji waszego związku. Dla waszego... Dwa puchary mogą reprezentować partnerstwo i wspólną harmonię, która może być właśnie osiągnięta poprzez poświęcenie się i tro- troskę o drugą osobę. Czy wy się po prostu za bardzo, czy wy za bardzo się nie poświęcacie, lewki? Ponieważ ja tutaj was w ogóle widzę bardzo niezadowolonych. Mamy cztery, cztery puchary, także ta cała sytuacja może was wprowadzić w jakąś apatię, w stan apatii, jakiejś obojętności. Cztery puchary to jest karta przygnębienia, pesymizmu. Wy musicie znaleźć trochę czas i po prostu pomyśleć o tym, co się dzieje w waszym związku. Wy możecie ignorować sami, samych siebie, bo jesteście tak skupieni na tym związku, że wy się poświęcacie, jeżeli chodzi o ten związek. Staracie się patrzeć inaczej na ten związek. I teraz mam tutaj dwie karty, ten, tego papieża i króla mieczy. Um, ja bym powiedziała, no jest ten związek, ale jest poważny związek. Jeżeli jesteście, lewki, w poważnym związku, to tutaj musi być jakaś prawda powiedziana między wami. Czasami papież, papież, papież i król mieczy może oznaczać jakiś autorytet w waszym życiu.
tradycję, ale może nawet i osobę, z którą, do której możecie iść po rozum do głowy, z którą możecie porozmawiać sobie szczerze, która może wam doradzić. Papież to jest ten, to jest ta tradycja, autorytet, to jest ktoś mądry, ktoś, jeżeli mówimy o osobie, to niekoniecznie może być osoba, to może być ogólnie wasz związek, ale to jest, to może być ktoś duchowny, może niektóre z was lewki pójdą o poradę do, do księdza albo do kogoś, do jakiegoś takiego duchowego przewodnika i wy będziecie potrze- potrzebować tej porady albo po prostu sobie y, poważnie porozmawiać na temat tej całej waszej sytuacji, bo ja widzę, nie jesteście szczęśliwi w związku, w którym jesteście. Potrzebujecie porady, potrzebujecie pójść po rozum do głowy, a jeżeli nie, <clears throat> przepraszam, jeżeli nie porady, to musicie bardzo poważnie i szczerze porozmawiać sobie z waszym partnerem w tym tygodniu. Pozdrawiam was serdecznie, lewki. Pa, pa.